No siemano widzowie, ale dzisiaj nie będzie ułaza. No tak dzisiaj no u nas w domu, bo będzie musiał być zrobiony przegląd, ale że to robimy part 2 rozwożenia paczek, a więc poczekajcie. No miejsce już mam zaznaczone, a więc jedziemy. To jestem ułaz z produkcji jak coś, ten inny i ma już piątkę, czerwone, tak czerwone. On już ma piąty bieg, a więc wiecie. Czemu ma maskę otwartą? Dobra, dziwny chłop, trochę podejrzany. Nie zwalniamy ułazem, jedziemy. Zacina się coś. Ale spokojnie, internet, nie halo. Dajemy kierunko i jedziemy. Dobra. Myślałam, że tu skręcamy. Ale tutaj pojedźmy. Poczekajcie widzowie, wyłączmy trakcję i ja wam coś pokażę, bo ja pojadę driftem ułazem, patrzcie. No, nie bardzo pojechałem driftem, ale za to, no może być. Polecam wam tego łaza do ściągnięcia, bo nie ma innych lepszych. Ten jest najlepszy. No, ma piątkę, ale ten ułaz jest bardzo fajny. Jeden został usunięty. Jeden ułaz był 10 lat temu, ale został niestety skonfiskowany z pobrania. Tak myślę, bo nie było go. Tylko był film 10 lat temu. Taki jeden. I tam był ten ułaz pokazany, ale wiecie. No czasami to tak może być, że... Że tak może być coś, że czasem... Przepraszam, że tą rękę mam, no czasem może tak być, że są usunięte. Tam też pewnie, że jakieś 5, nie wiem ile, 10 lat zostanie też usunięty. Nieco jest fajny, a więc pobierajcie go szybko. Mam piąty bieg, co prawda, ale za to jest bardzo fajny do jazdy. Bo wiecie, a jedziemy do punktu B, to wiecie. Nie ma podwójnej ciągłej.
Może ich będę wyprzedzał, bo nie zamierzam się za nimi wlec. No a więc... Poczekajcie. Chyba mi się nie uda ich wyprzedzić. Ale za to uda mi się trochę boczku dać. By wiecie. Dzisiaj no mam tylko ten punkt B, ile jeszcze nagrywamy, trochę z tym ułazem. No ale w sumie porozwożę te paczki. Albo nie, nagrywam ten film. Jak będzie już punkt B, to nagrywam z tymi paczkami. Jezu. Poczekaj. Nie no. Jakby mi uderzył, to nie wiem, co bym mu zrobił. No i mamy punkt B zaliczony. Jedziemy driftem. Kaszlak! Patrzcie, kaszlaka tu ma. Punkt zaliczony i poczekajcie. Dobra, już mamy, ale idę zobaczyć tego kaszlandora. Linka czy zapłon? No niestety odpalany na zapłon, ale... Nie no, poczekajcie. To chyba jakaś inna wersja. Ja nigdy takiej nie widziałem. Patrzcie. Ej, patrzcie, to bez kitu inna wersja. No dziwne. Ale... Trochę pojeździmy kaszlakiem. Nie no, ja jestem głupi. Patrzcie, że są takie wersje malucha. Ja nie wiedziałem. Wiecie co? Jakby jeszcze właściciel tych super najlepszych maluchów by dodał bisa, to bym był szczęśliwy. W siódmym niebie bym był. Ale usuńmy łaza i nagrajmy jakiś film z tym kaszlakiem. Bo zobaczcie, że są takie nowe wersje. No nie są nowe, są już dawne. Ale patrzcie, że nie, on ma nawet hak. Nie no, następnym razem robimy paczki tym maluchem. Wiecie?
Ciekawe, do ilu on by się umiał rozpędzić ten kaszlak. Ale wiecie co? Ja chyba mam już poloneza. Mam już poloneza, więc nim będziemy nagrywać film. Dobra, zrespimy się gdzieś indziej. Czy może gdzieś tutaj w mieście, bo chcę zobaczyć. Może gdzie będzie mógł trochę popopylać sobie. Kurde, tu nie ma nic? Nie chcę nic zaznaczać. Tu. O, mam. Respimy się. Ej, ale ja nie wiedziałem, że takie wersje są, wiecie? Patrzcie, że takie nowe wersje są. No, nowsze wersje maluchów, o to mi chodzi. Ale patrzcie, nie no. Nie wiem, czy te miały wspomaganie. Nie, bo wszystkie zabytki chyba nie miały wspomagania. Ale oprócz łaza, tylko że podczas stania to on tak ciężko kierownica chodzi. Ale żułaz... Na razie łaz to nie tylko ten kaszlak. Ja się nie spodziewałem, że są takie What? No już myślałem, że nie uderzę. No, ale coś ciężko wam powiem chodzi. Bo widzieliście. Gdzie awaryjki? Aha, czyli że to ma coś inne awaryjki, wam powiem. Ale jedziemy w tereny. Patrzcie, zobaczymy, jak on umie sobie popopylać. Ja no widzowie, następnym razem to wiecie co nagram? OHV jak wyjdzie, bo czekam już za tą grą. Napiszcie, czy wiecie, za ile ta gra wyjdzie. Bo ja myślę, że OHV wyjdzie za nie wiem ile, za 3 lata, chyba tak. Ale patrzcie, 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 jak to jedzie. What is that? Bokiem poszłem. Widzieliście? Co? Co tym tarzem? Nie, wyprzedziłem terenówkę maluchem. No. O, zdenerwował się. Co? Wyprzedziłem terenówkę? Co? Z kaszlakiem terenówkę da się nie wyprzedzić? Nieźle słyszeć.
Wiecie co, ja nie wiem jak, ale kaszlak dał radę wyprzedzić. Tam jest koniec mapy? Poczekajcie. Ustawię tam sobie cel. Dobra, już chyba. Tak, mam ustawione. I jedziemy! Dwójka i leci. Kurde, czy on tak słabo idzie? Wcześniej lepiej szedł, prawda? Ale jak coś, to wam polecam takiego kaszlaka nowszego. Bo może on też nieźle popylać. Kurde, to słabo internet chodzi. Poczekajcie, może ja mam coś spowolniony czas? Nie mam. A więc jedziemy. Łopa i łopa. Nie no. Przecież ja wyprzedzę go? Nie no, bez jaj, bez jaj. Proszę. Bez jaj, że jak taki samochód. Nie no, jak dojadę do niego. 40 mil na godzinę. Ja nie wiem, ile jadę. Ja się nie znam bardzo na milach. Kurde, no zmień. Co jest? No już. Nie, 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 nie. Ja na to się nie pisałem. Co? O nie. Zdenerwowałeś mnie, gościu. Użyję tego, żeby go zabrać. Pyk! Nikt mi tu nie będzie psuł kaszlaka. To znaczy to sobie tutaj. Przepraszam, że moją rękę widać, ale poczekajcie, bo zdenerwował mnie ten tak, wam powiem. Tutaj się będzie trzeba, wam powiem, rozpędzić, bo nie wiem. To się hamuje. Do niego powiedziałem. Poczekajcie. Wyjazd udany.
Już depresji dostał.
Ta ja tu mam wjeżdżać na górę.
Już depresji dostał.
O.
Ty, nie bądź gotowa do gorączki.
Sprzęgło, gaz.
Co? Już mi się zagadali, bo to telewizji.
Nogi wręczone.
Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, niestety to wszystko na ten odcinek, bo nie dam rady, ale jeśli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja się z wami żegnam. Nara! Aaaa! Ale spadłem.